Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam jeden z podstawowych whipów o nazwie Jade Whip i wygląda on tak. To tyle. Jak widzicie, nie ma tego za dużo, natomiast jest to trochę zwodniczy trik. Jest to trik co najmniej średnio zaawansowany, natomiast przez to, że składa się z podstawowych manewrów, takich jak trafienie na trapez, wytworzenie luzu sznurka i trafienie tym luzem sznurka w jojo, wrzucimy go do podstawowych. Tak naprawdę jest to jeden z tych trików, które uczycie się z biegiem czasu, nie z dnia na dzień. Co mam na myśli? Może najpierw o samym triku, a, a potem mm, dlaczego najlepiej się go uczyć z biegiem czasu. Dobra, zaczynamy od trapezu. Wybijamy jojo na zewnątrz o palec środkowy i ja zazwyczaj łapię palcem wskazującym po prostu w momencie wybicia od góry, a no taki hak. E, dzięki temu hakowi mogę wytworzyć luz sznurka po stronie ręki dominującej w momencie, gdy jojo będzie przelatywać nad nią. Generalnie możemy tak jak do Green Triangle i ten sznurek bez lądowania jojem chcemy łapać. To nam wytworzy slack, chcemy złapać, to nam wytworzy slack i ten slack później chcemy trafić a, do joja i wykonać Jade Whip. Do tego zaraz. W każdym razie wybicie z trapezu, zhakowanie sznurka o rękę dominującą, o dolną część oczywiście i łapiemy od góry kciukiem, ja zazwyczaj łapię na palcu wskazującym w ten sposób. I gdy już to mamy, jak widzicie, tutaj wytworzy nam się luz sznurka. Może jeszcze raz e, z przytrzymaniem. Coś takiego. E, I jak widzicie, w, zależnie od tego, co chcemy dalej z tym zrobić, możemy na przykład dojść do follows, co wam polecam zajrzeć. Follows. Jeśli, e, jeśli naprawdę się męczycie z tym Jade Whipem, to zajrzyjcie do follows. Ja najpierw się nauczyłem follows, o whipach zapomniałem aż do miesiąc, dwa miesiące temu po prostu spróbowałem i się okazało, że umiem. Dlaczego? Dlatego, że ten ruch tutaj to jest dokładnie to samo, co przy follows, tylko że w follows robimy obroty, a tutaj będziemy robić Jade Whip, czyli będziemy trafiać tą pętlą w jojo. I aby trafić tą pętlą w jojo, zmierzamy do końca triku. Jedyne co robimy, to puszczamy slack takim zamaszystym ruchem, bardzo spokojnym bym powiedział, i w zależności od tego, ile złapaliście slacka, będzie to albo większa pętla, albo mniejsza.
Zwróćcie uwagę na to, ponieważ jeśli pętla jest mniejsza, to zazwyczaj będzie się poruszać szybciej. Będziecie potrzebowali mniej ruchu ręką, żeby pętla przebyła całą, e, całą podróż i trafiła w jojo. Natomiast jak jest duża pętla, to będziecie musieli ten ruch zrobić bardziej stabilny i bardziej taki ciągły, dłuższy po prostu. E, dzięki temu więcej siły otrzyma sznurek mm, i przewali całą tą pętlę e, przez naszą dłoń. Także gdy już to mamy... Aha, jeszcze jedna ważna rzecz. Będziecie mieli do wyboru dwa sznurki. Generalnie w większości wypadków powinniście mieć ym, dwa przypadki. Albo nie traficie pętlą w jojo, co wygląda mniej więcej tak. I jak widzicie, to powoduje kompletnie nic, gdyż um, no, jeśli spudłowaliście, jako że jesteście w pętli robionej przez kciuka, jeśli puścicie tą pętlę, nie macie żadnych problemów, żadnych węzłów. E, I opcja właściwa, czyli trafienie w, w jojo. Słuchajcie, bardzo ciężko jest trafić na ten drugi sznurek. Jako że my trafiamy tym bardziej wewnętrznym, tym sznurkiem trafiamy. Jak będziecie chcieli trafić tym, można. Czasem wam się zdarzy. I wtedy będzie to wyglądało tak. Jesteście w, w niczym innym jak w bindzie. Co generalnie wiecie. Jeśli tam spudłujecie czy coś i chcecie dalej ciągnąć występ, to możecie, możecie, możecie zbindować. Gorzej jest, jak nie traficie w ogóle i pętla przejdzie pod jojem, tak? Gdy już pętla trafi w jojo, i tutaj znowu będzie się to odbijać o, mm, będzie się odbijać o mm, wielkość pętli. Jeśli pętla będzie duża, możliwe, że będziecie musieli zrobić to, co radzi wam mm, między innymi Jotrix, czyli lekko opuścić jojo. Z czym to się wiąże? Z tym, że pętla tutaj, jak widzicie, tak jak teraz, pętla się odbiła, przez to, że nie wykonałem ruchu jojem, pętla wpadła, po czym się odbiła. I cokolwiek, wyleciała albo wpadnie wam wtedy drugi sznurek, w każdym razie fail. W związku z tym, jeśli zrobicie większą pętlę, musicie jojo lekko puścić. Generalnie nie robicie nic innego, jak, jak widzicie, że już pętla weszła w jojo, puszczacie kciuk. Czy nawet nie musicie puszczać, luzujecie sznurek, wtedy jojo wam leciutko opadnie w dół. To wszystko przychodzi z czasem. I tutaj zmierzamy do ostatniej mojej porady, nie katujcie tego triku. To nie jest y, trik w stylu combo, że wiecie, uczycie się różnych elementów i możecie na przykład tego elementu się uczyć od połowy triku, bo na przykład w połowie triku jest double or nothing. To jest taki trik, który jak zaczniecie katować, to bardzo szybko się wkurzycie, ponieważ wygląda prosto, ma w sobie trzy proste elementy, nawet jest w liście trików podstawowych, a ty próbujesz już drugi dzień i nic nie możesz zrobić. Co należy? Odpuścić.
Obczaić sobie follows, obczaić sobie inne rzeczy. Możecie też poobczajać inne whipy, żeby poczuć się pewnie, tak jak na przykład Kamikaze Whip. U nas jeszcze go nie ma, ale wiecie, generalnie możecie pobawić się z luzami sznurka i trafianiem luzem sznurka w odpowiedni, w odpowiednie miejsce, w tym wypadku w szczelinę jojo, ponieważ na tym opiera się generalnie prawie każdy whip. I wróćcie do tego triku, czy wracajcie do tego triku dwa trzy razy dziennie. Zróbcie sobie parę prób, wiecie, i lećcie dalej. Nie ma sensu stać i się denerwować. W pewnym momencie zacznie wam wychodzić coraz częściej, coraz częściej, coraz częściej, aż będzie wam wychodzić na tyle często, że pomyślicie sobie, hmm, a może podzieliłbym się tą wiedzą i założę kanał o jojowaniu i będę mówił ludziom, jak mają to wykonać. No, to był Jade Whip. Cześć.